Byki moje drogie, dla Was jest to rok, w którym Wasze życie zmieni się całkowicie. Początek roku może Was troszeczkę wyprowadzać z równowagi, szczególnie że Pluton macie już wysoko, także tranzytuje Wam przez najwyższy punkt horoskopu, co zmusza Was do tego, żebyście przejęli inicjatywę, czyli odzyskali siłę, wiarę w siebie, a że przede wszystkim, żebyście podjęli decyzję, w jaki sposób chcecie być zauważeni, w jaki sposób stawiacie kroki do przodu. Początek roku może Wam przynieść małe nieporozumienia, szczególnie że Mars jest w ruchu wstecznym w trzecim domu. Może mogą się pojawić taki brak wewnętrznej siły. Mogą się pojawić jakieś małe problemy, problemy prawne, problemy z samochodami, problemy z rzeczami, które posiadacie, opóźnienia w związku z relokacją, ale konflikty też w związkach partnerskich lub przez mężczyzn. Uważajcie na kłótnie, na jakieś zastraszanie, jako że jest to w znaku raka, więc mogą się pojawić poczucie, tak jakby ktoś zachwiał waszym poczuciem bezpieczeństwa. Tematy partnerstwa, drobnych wypadków, różnego rodzaju eskalacje mogą Wam towarzyszyć, szczególnie przez pierwszych 2 miesiące, do momentu, kiedy Mars jest w ruchu wstecznym, a Mars pozostaje w ruchu wstecznym do 24 lutego. I uważajcie na jakieś nieporozumienia też z sąsiadami, ale mniejszą. Natomiast możecie dużo pracować nad tą pewnością siebie, czyli jak daleko dacie się komuś posunąć, jakie macie granice. To będzie dość ważny dla Was moment. I Mars będzie tranzytował przez ten dom trzeci, niebagatela przez styczeń, luty, marzec, kwiecień, dopiero w maju wychodzi. Natomiast w międzyczasie, również na początku roku, węzły księżycowe zmieniają swoją pozycję, przesuwają Wam się z domu, który był odpowiedzialny za Wasz 12 i 6 dom i wchodzą Wam w domu odpowiedzialny za Wasze przyjaźnie. Więc pewnie dużo pracowaliście nad właśnie swoją pewnością siebie, tego, czego chcieliście, w jakim kierunku mieliście iść. Natomiast teraz przesuwają się w dom odpowiedzialny za Wasze przyjaźnie, za Wasze plany, w jaki sposób chcecie być widzeni, w jaki sposób chcecie działać. Mogą się pojawić zakończenia romansów, ponieważ węzeł księżycowy będzie w piątym domu, albo dziecko się wyprowadzi, albo mogą się pojawić nowe kontrakty zawodowo-biznesowe. Możecie zacząć podążać nową ścieżką finansową też, nie tylko finansową, ale też i zawodową. Węzły księżycowe zachęcą Was przede wszystkim do tego, żebyście zmieniły swoje nastawienie. Możecie zbudować nowe środowisko, swoje plemy, nowe kontakty. Tak jak przez ostatni rok mogłyście się wycofywać, tak teraz będziecie budowali nowe znajomości, nowe kontakty, więcej zabawy, więcej radości Wam się pojawi. Możecie dojść do wniosku, że to sposób życia, jaki do tej pory mieliście, był zbyt ograniczający i teraz chcecie wejść w coś nowego.
Dużo będziecie pracować nad tym wyjściem ze strefy komfortu, z którą pracowaliście, ale to tak jak powiedziałam, Pluton również Was do tego zachęca. Węzły księżycowe i zaćmienia w tych miejscach będą najbardziej odczuwalne w drugiej połowie, czyli koło września. Na początku roku możecie poczuć jakąś zmianę w życiu dziecka, możecie postarać się o dziecko, może się pojawić rodzic, nowy potomek, albo życie dziecka bardzo ulegnie zmianie, czyli może zacząć podejmować nowe kroki. Natomiast Jowisz będzie później tranzytował przez dom, w którym to właśnie Mars był, co pozwoli Wam naprawić pewne relacje. Możecie złapać się na tym, że dużo łatwiej Wam będzie się dogadać właśnie z rodzeństwem, albo zaczniecie myśleć o własnym biznesie. Między styczniem a majem Jowisz będzie tranzytował przez Wasz drugi dom, który odpowiada za Wasze finanse, co może powodować drobną ekspansję, aczkolwiek uważam, że dopiero od momentu, kiedy Jowisz wejdzie w ruch progresywny. Wcześniej to mogą być takie niekoniecznie znaczne zyski, natomiast później faktycznie szykuje Wam się troszeczkę więcej szczęścia. W momencie, kiedy Jowisz wejdzie w Wasz trzeci dom, Wasza komunikacja się zmieni. Możecie zacząć rozwiązywać problemy, być bardziej odważni, wszelkiego rodzaju tematy komunikacji i budowania lepszej pozycji finansowej może się pojawić. Możecie dojść do wniosku, że zyskacie, wykorzystacie jakąś inwestycję. Możecie dostać dotację na biznes, możecie zacząć więcej zastanawiać się, w jaki sposób możecie się sprzedać, w jaki sposób tworzyć content chociażby w mediach. Jowisz w trzecim domu bardzo lubi się pokazać w mediach, rozbudowywać pracę medialną. Możecie dużo się uczyć i poszerzać swoje horyzonty. Możecie zacząć więcej pracować nad zdobywaniem większej ilości wiedzy. Możecie poczuć duże wsparcie od przyjaciół. Ktoś bliski może okazać się dla Was sporym wsparciem, ktoś, kto jest jak siostra czy jak brat. Tematy rodzeństwa albo życia rodzeństwa też zaczną się zmieniać, co pozwoli Wam uzyskać znowu taki flow. I tak jak powiedziałam, wszelkiego rodzaju dotacje na biznesy, uzyskania jakieś odszkodowania, czy nawet kupna podróży, samochodów lub wyjazdów może się pojawić. Dodatkowo Uran tranzytuje przez Wasz pierwszy dom, niebagatela od 2018, wprowadzając u Was taką potrzebę wolności, wyrwania się. Natomiast ten Uran, mimo że będzie sobie tak tranzytował jeszcze przez długi okres czasu w waszym pierwszym domu, to jednak w lipcu będzie przechodził w Wasz drugi dom. A to może wymagać od Was właśnie pracy nad finansami, zmiany tego, jak zarabiacie. Mogą się pojawić najpierw jakiś wzrost wydatków, ale też i możliwości inwestycji. Możecie wyzwolić się od jakichś wcześniejszych przekonań, co sprawi, że zaczniecie inaczej patrzeć na pieniądze. Może Wam się zmienić dieta, możecie dużo zacząć się wyciszać, odchudzać, zmieniać swoją codzienność.
Dużo tematów może się pojawić z tym, w jaki sposób przepracowujecie problemy zdrowotne, ale też i przepracowujecie swoje granice, na ile ludziom pozwalacie wchodzić. Natomiast co jest bardzo ważne, będziecie mogli zyskać poprzez poprawę w relacjach w momencie, kiedy Saturn i Neptun przesuną Wam się w dom 12. Neptun przesuwa Wam się w dom 12 pod koniec marca, na początku kwietnia, bo to ostatnie dni, zaraz po zaćmieniu, o czym też będę mówiła. Więc złapiecie się na tym, że od kwietnia dużo łatwiej Wam będzie odpocząć. Możecie zacząć łapać się na tym, że pracujecie nad Waszymi nałogami, nad Waszymi przekonaniami. Zaczniecie odczuwać sporą zmianę myślenia, która będzie Wam się pojawiała. Możecie skończyć naukę, skończyć edukację, zakończyć relacje. Wszystko zależy od tego, w którym miejscu w Waszym kosmogramie jest Neptun. Więc zwróćcie, jeżeli znacie swoje kosmogramy, sprawdźcie, skąd on pochodzi. To samo, moi drodzy, będzie z Saturnem, gdzie Saturn będzie wchodził w znak Barana, wasz 12. dom, również w późną wiosną, bo w maju i pozostanie tam niebagatela do września. Więc w momencie, kiedy Saturn będzie tam tranzytował, możecie pozbyć się jakichś nawyków, możecie uwolnić się od jakichś przekonań, możecie zmienić swoją, zacząć pracować nad swoim ciałem. Możecie poprawić wasze relacje z przyjaźniami, mogą się Wam poprawić. Będziecie mieli większą klarowność, większą wizję, lepszą wizję. Możecie pracować w tle, ale przede wszystkim nie będę kłamała. Ten układ planet bardzo często motywuje do tego, żeby spełniać swoje marzenia, co pozwala Wam poszerzyć swoje horyzonty. Jeżeli wiecie, gdzie jest Saturn w Waszym znaku, to sprawdźcie, skąd on pochodzi, czyli co on tak naprawdę chce przemanifestować. Czyli jeżeli załóżmy Saturn jest w ósmym domu, przychodzi w piąty, przychodzi w 12, mogą to być tematy przekształcania samego siebie, pracy z własną psychę. Dużo osób, dużo z Was może w ogóle poczuć większą potrzebę wycofywania się, odizolowywania się, pozbywania się pewnych kontaktów, które Wam nie służą, radzenia sobie z wrogami. Sprawy, moi drodzy, prawne mogą się pojawić. Możecie złapać się na tym, że to, co było dla Was niejasne, nieklarowne, zaczyna być bardziej klarowne. Saturn stworzy koniunkcję tam z Neptunem, co może zapoczątkować Wam pracę nad pracami duchowymi. Możecie zacząć się rozwijać bardziej w kierunku ścieżek duchowych. Możecie zacząć budować nowe biznesy. Możecie zacząć myśleć o wyjazdach albo wyjazdy za pracą. Możecie pozbyć się kogoś, kto Was prześladował. Możecie wycofać się od jakichś relacji, które w jakikolwiek sposób dla Was były negatywne. Przede wszystkim, tak jak powiedziałam, możecie też złapać się na tym, że zaczynają Wam się odnawiać kontakty. Dlaczego? Bo tuż przed tym, jak Neptun wejdzie w znak Barana na koniec marca, Mamy Wenus tranzytującą przez ten dom i również mamy Merkury tranzytujący przez ten dom. Po pierwsze, może to się wiązać z finansami, może to się wiązać z rozwiązaniem spraw finansowych, które gdzieś tam Wam po głowie chodziły. Może to się wiązać z wydostaniem się z jakiegoś problemu finansowego, zakończenie czegoś, ale też i stare relacje. Kontakty mogą się pozmieniać. Jak radzisz sobie z pewnymi problemami? Czy schemat się nie powtarza? Mogą się odnowić Wam kontakty sprzed wielu, wielu lat. Wenus była w ruchu wstecznym w znaku Barana w 2017 roku, więc możecie odnowić coś z tego okresu. Dla Was to jest taki okres w tym roku, w którym zaczynacie się odradzać. Dokonacie jakiegoś innego odkrycia, mogą Wam się pojawić nowe możliwości. Możecie dojść do wniosku, że chcecie się z czegoś wydostać. Możecie zacząć analizować, kto jest faktycznie Waszym przyjacielem, a kto jest wrogiem. Duża segregacja, bo przyjaźnie zaczynacie budować, tworzyć swoje plemię. I na przełomie tego roku będziecie wiedzieli, z kim możecie współgrać. Osoby, które pracują na giełdach albo chciałyby inwestować na giełdach i zaczniecie mocno nad tym tematem pracować w tych kierunkach, co Wam otworzy nowe drzwi. Dodatkowo zaćmienia, tak jak wspomniałam, we wrześniu będą się odbywały właśnie w piątym, dziewiątym domu. Dodatkowo Uran będzie Was analizował, ale też i motywował do tego, żebyście wreszcie wyrwali się z tych tematów, które Was ograniczały. Pamiętajcie, Uran tranzytował przez Wasz znak, przez niebagatela 6 lat. Teraz jak będzie wychodził z Waszego znaku i powolutku wkraczał w znak bliźniąt, będzie zmieniał Wasze nastawienie do Waszego ciała, do tego, w jaki sposób siebie postrzegacie, co dla Was jest ważne. Może możecie zacząć dołączać do nowych środowisk, do nowych kontaktów. Możecie zacząć pracować przez media, przez nowe środowiska, budować nową ścieżkę zawodową, co jest ważne. Pluton, który jest w Waszym najwyższym punkcie horoskopu i właśnie ten jakże cudny Uran wchodzący w lipcu, będą tworzyły bardzo fajny trygon, co może Wam od lata podnieść mocno finanse. I tak jak powiedziałam, konflikty początku roku to poczucie zachwiane bezpieczeństwa, które zaczyna być wyklarowane w drugiej połowie roku, będzie pozwalało Wam ruszyć do przodu. Zaćmienie, ostatnie zaćmienie na osi przykładowo pracy, właśnie tego 12 domu i 6, będziecie mogli rozpocząć nową pracę, nowy kierunek zawodowy, przemyślicie sobie jakieś szanse zawodowe, które Wam się w głowie pojawiły. Może przeanalizujecie sobie coś, co dla Was jest ważne, w tym też Wasze poglądy i będziecie mogli zrealizować nową ścieżkę przykładowo ścieżkę pracy, ścieżkę rozwoju. I tak jak powiedziałam, jako że wiele rzeczy dzieje się w znaku barana, może Was zachęcić do pracy nad Waszym ciałem, nad Waszym zdrowiem, nad Waszym wyglądem i w dużym stopniu wielu z Was będzie się odradzało na nowo. Uran wychodzący z Waszego znaku i wprowadzający tyle zmian niebagatela przez Wasz znak, on owszem, na chwilę się jeszcze wycofa z powrotem w Wasz znak na koniec roku, żebyście dopięli to, co gdzieś tam Wam zostało przegapione, ale pozwoli Wam budować coś nowego. Pamiętajcie, rok, w którym pewne znajomości i kontakty mogą się zmienić, zerwanie pewnych spraw uczuciowych, które Wam nie służą, ale pojawienie się nowych. Szansa na pojawienie się dziecka, szczególnie jeżeli węzły księżycowe, załóżmy, gdzieś tam będą wpływały właśnie na władcę piątego domu czy na księżyc. Więc tutaj mogą się pojawić nowe możliwości. Natomiast zdecydowanie jest to czas pokonania wrogów, pokonania przeszkód, a przede wszystkim wygenerowania większych możliwości finansowych. Dla co po niektórych z Was mogą się pojawić tematy relokacji w momencie, kiedy Mars będzie ponownie wracał przez znak lwa i możecie dojść do wniosku, że chętnie byście się gdzieś wydostali, gdzieś przeprowadzili, co będziecie mieli ku temu szansę, ale to dopiero, tak jak powiedziałam, nie wcześniej niż latem. Co do głównego tematu, moi drodzy, pracujcie nad pewnością siebie, pracujcie nad tym, jak można się sprzedać, pracujcie nad tym, w jaki sposób się komunikujecie, a będzie Wam dane. Przede wszystkim, tak jak powiedziałam, poprawa finansowa, która Wam się będzie pojawiała i możliwości finansowe będą się pojawiały Wam, o tak. Jedyne co, to będziecie musieli mieć odwagę, żeby je wziąć. A pamiętajcie, jako znak stały, byk potrzebuje czasu, a tutaj będzie trzeba działać zdecydowanie szybciej i zdecydowanie bardziej klarownie, żeby osiągnąć to, co chcecie. Tak jak powiedziałam, wszelkiego rodzaju trudne nawyki będą mogły zniknąć i wielu z Was będzie musiało przeanalizować sobie, jak radzi sobie z przeszłością i jak ta przeszłość wpływa na Was teraz, czyli co Was blokuje tam, przed tym, żebyście mogli zdobyć to, czego chcecie tu i teraz. Niemniej jednak, mimo tej pracy w tle, mimo tej zmiany poglądów, jest to rok, w którym ewidentnie macie zdecydowanie większą szansę niż mniejszą na poprawienie swojej sytuacji finansowej i zbudowanie nowych możliwości finansowych, których wcześniej nie widzieliście przez zupełnie alternatywne źródła dochodu. Ja Wam życzę, żeby ten rok był cudowny, fantastyczny. O, jeszcze co zapomniałam wspomnieć. Merkury będzie wchodził w ruch wsteczny w znakach ognistych, co będzie w dużym stopniu wpływało na to, w jaki sposób Wy postrzegacie, co postrzegacie za bezpieczne, co Wam daje poczucie bezpieczeństwa, gdzie się czujecie dobrze i kto Wam to daje. Bo będą wchodziły w ruchu wstecznym w znakach ognistych, a będą wycofywały się częściowo już w niektórych wypadkach do znaków wodnych, czyli kto wpływa na to, że czujecie bezpiecznie się i kto wpływa na to, że jesteście w tym miejscu, w którym jesteście. Dlatego ta reanaliza przyjaźni i kontaktów stanie się kluczowa. Ja Wam życzę cudownego roku i wszystkiego najlepszego.